Pięknie. Spinning i cztery wędki. A wy cztery wędki w wodzie macie jeszcze na spinning? To trochę nie wypada chyba, prawda? O, gnój jeden na żywca będzie kurwa na spinningował jeszcze. A niech tu tylko podjadą, kurwa, to im jeszcze nakopię do dupy. <laughs> No, teraz szybko zwijamy, żeby nie było, kurwa. Pięknie. Jakbym nie wrócił do domu, albo z podbitym okiem, to wiecie już dlaczego, bo się będę musiał szarpać z wędkarzami, kłusownikami. <laughs> Sprawę oczywiście zgłosiłem do Państwowej Straży Rybackiej w Opolu. Nie szukałem tutaj po, numerów, po numerach telefonu dookoła społeczniaków, bo to każdy pracuje, a oni dokładnie wiedzą, kto jest obecnie na dyżurze, więc bardzo konkretnie mi pan powiedział, że się tym zainteresują, że mają patrol gdzieś tu w okolicy i jak będą jechali, to do mnie zadzwonią, bo będą chcieli również zobaczyć to nagranie, bo powiedziałem, że udostępnię to na Facebooku, no, aby przestrzec innych, żeby tak nie robili. No bo nieładnie jest tak robić. Można pójść sobie na spinning, można sobie łowić na dwie wędki, a nie od razu nie wiadomo ile, bo jest tam, są tam dwie osoby. Widziałem cztery wędki na sztorc zarzucone, no i ta jedna osoba, co przerzucała tamte wędki, zaraz wzięła trzecią wędkę i poszła obok rzucać sobie na spinning. Więc y, nie jest to uczciwe wobec wszystkich innych, którzy są po prostu uczciwi. Proste.